Nowa piosenka Świetlne Cienie dostępna już teraz na kanale Kamerzysta. Sprawdź link w opisie.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta, a po mojej prawej stronie znajduje się Karinka i w dzisiejszym odcinku będziemy udawać, znaczy ja będę udawać, że jestem e, pijany, także...
Ale nie musisz udawać, bo czasami ci się zdarza.
No czasami mi się zdarza, ale w dzisiejszym odcinku będę udawać przez...
Kamuś, zacząłeś już film?
No zaczynamy, wyjdź stąd.
No to fantastycznie, robimy inny dzisiaj film.
A dlaczego niby?
E, ponieważ muszę się zemścić na jaszczurze i na dredziarzu.
A może zamknij drzwi, jak y, gadasz takie rzeczy?
I, i tak ich nie ma w domu.
A gdzie niby są?
Poszli pod bramę, bo jakieś dzieciaki przyszły. Słuchaj, tak nie będzie, że oni sobie będą ze mnie robili bekę, więc zrobimy sobie na nich pranka. Żeby no się popłakali, pokłócili, zezłościli.
Ale miałem inny film nagrywać, ja miałem nagrywać, że jestem... Dobra, nieważne.
Dobra, codziennie możesz nagrywać film, więc możesz go nagrać jutro, co ci to robi bez różnicy, albo nagramy filmy dwa, tak? A dzisiaj musimy nagrać ten film, mnie to nie interesuje, bo a ty ostatnio tak samo z nimi razem e, mnie denerwowałeś, więc e, jesteś mi to winien.
Dobrze, ale co chcesz... Dobrze, co chcesz nagrać?
A już jestem w ciąży.
A może jesteś?
Weź ty.
Ale z kim?
No nie powiem im. Oni be, e, jaszczur będzie myślał, że z jaszczurem, a dredziarz z dredziarzem i oni będą się kłócić, o to chodzi.
Ale dobra. Dredziarz z dredziarzem w ciąży, a jaszczur z jaszczurem w ciąży.
Ej, znaczy...
A może ty rzeczywiście jesteś?
Weź! Wiem, że ja jestem jaka jestem, ale...
A wyobrażasz sobie dredziarza i Wiolę zmutowanych w jedno?
Ale nie, jakbym miała, to bym us...
Dobra, nieważne. Na pewno chcesz to nagrywać?
No tak. No tak, no.
Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku Wiolka wpadła na rewelacyjny pomysł, w którym będzie udawać, że jest w ciąży z jaszczurem bądź dredziarzem i nie wie, kto jest ojcem, tak?
Prank ciąża. A to będzie łatwe.
Dobrze zrozumiałem?
Nie, no żoną. No ojcem.
Nie wie, kto jest ojcem. Dobra, pokaż, gdzie mają zasubskrybować kanał i możemy to zaczynać, tylko trzeba to jakoś dobrze rozkminić.
Tutaj macie ten czerwony przycisk, który kliknijcie tam na dole.
Jesteś, Karina, gotowa?
Karika, uśmiechnij się.
Pomożesz nam? No w sumie to nie jest zły odcinek, to będzie zajebiste, bo oni nie będą wiedzieć, kto jest ojcem.
Musisz nam pomóc, musisz. Bo... Wiesz co, ty jesteś moją koleżanką, więc ja tobie wszystko mówię, co nie, więc oni też uwierzą, że jeżeli to tobie powiem, no to jeżeli... Ale jesteś papla troszeczkę, więc akurat nie wszystko...
Dobrze, dobrze. Ja jestem papla.
To musisz troszeczkę poudawać, Wiolka, że się źle czujesz i że jesz dużo rzeczy.
Ja dochowuję sekrety.
To nie będzie trudne.
Po co mnie bierzesz na słówko?
Ona już wyszła stamtąd, bo ona kłamie.
No wyszła. To znaczy?
No ona naprawdę chyba jest w ciąży. Ja wczoraj wieczorem zaszłam sobie zrobić herbatę, bo mam gardło mnie boli bardzo. To była, nie wiem, druga ileś, a ona po prostu lodówka otwarta, wszystko tam było. Wszystko. Ja się śmieję, ale to nie było normalne. Tam była Nutella, masło orzechowe, ogórki zwykłe, kiszone i jadła i mówi, no Karinka, ale ty nie jesteś głodna.
Ty myślisz, że ona jest naprawdę w ciąży?
No tak! Ona chce teraz, nie wiem, jakąś wymówkę chyba zrobić, żeby się ponabijać z chłopaków, ale ona jest w ciąży. Najgorsze jest pewnie to, że ona nie wie z kim.
Ja pierd... O kur... Dredziarz, jak ci dzionek mija?
No co, tworzę muzykę. Tworzę muzykę, cały czas tworzę.
A ja ci współczuję, chłopie, współczuję ci dzisiaj, chłopie.
Co?
Nieważne co. Eee, co tam, energetyczek smakuje? Polecasz?
Bardzo.
Nie polecaj, nie, nie, nie.
Nie, nie polecam, ale smakuje.
Smakuje.
Ej, a, a czemu e, mi współczujesz?
Tak nie smakuje, ale smakuje.
Coś jest nie tak? Chcesz mi o czymś powiedzieć?
Nie, nic, nic nie jest nie tak.
No to powiedz!
Po prostu patrząc, patrząc na twoją niewyjściową mordkę, po prostu muszę to stwierdzić, że no źle wyglądasz, no.
No to powiedz! No to powiedz! No to powiedz. Ale powiedz. Ja źle Wyglądam? Wszystko weź mu, rzuć tymi chrupkami w mordę i tyle.
Moje chrupki!
Daj trochę.
A co ty tak jesz, Wiolka? Co ona takie? Widzisz, jak ona żre? Co ty tak jesz, Wiolka?
Bo ostatnio jestem głodna strasznie, wiesz? Nie wiem czemu.
Patrz, ja ci otworzę, nie?
Mhm.
Ja ci kupiłam dzisiaj te ogóry, co chciałaś, Wiola.
Ale daj jedno!
Kamerzysta, no pytam się ciebie, tak?
Co? No nic, no kurde, żartowałem sobie.
No to ja idę stąd.
No nie, chodź, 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 dredziarz, pogadamy.
O kurczę!
Chcesz pobić energetykiem?
Co tam?
Co ona tak żre?
Za chwilkę.
Przecież Wiola zawsze żre.
Ale dzisiaj coś wyjątkowo dużo je, nie?
Co ty, Wiola, tak żresz? Żresz.
Daj ogóra, ja też chcę. Co ty robisz? Czemu wysypała? Widzisz, znowu marnuje jedzenie.
O co chodzi?
Co jest? Daj ogórka.
Czy ona wymiotować pobiegła, czemu?
Ale nie wiesz, czemu się tak żre?
Może zmieszała za dużo.
Ogóreczki słodkie i się wymiotuje, w ciąży jest. Na sto procent mówię.
Że co?
No w ciąży jest, na pewno. No jeżeli kobieta je słodkie, zagryza ogórkami, jeszcze mówi daj popić energetykiem i leci wymiotować, jest w ciąży.
Byłeś kiedyś w ciąży, że wiesz?
Nie.
Kto? Świniak? Jak? Czemu on nie sos? On ucieka z tym sosem. Dobra, niech sobie świniak zje sos czosnkowy, my musimy...
Toskowy.
Musimy to ograć jakoś, bo... No oni, znaczy konserwator już powiedział wprost, nie?
Ale?
Bo my nie powiedzieliśmy mu, trochę za szybko chyba powiedział, w sensie...
Tak?
No bo wiesz, ona takie symptomy pokazała Wiolka, jakby nie patrzeć. Za bardzo chyba, przesadza trochę Wiolka.
No, Wiolka ze wszystkim przesadza.
Posłuchaj, no jest sprawa, no troszeczkę za bardzo wyleciałaś przed szereg. Powiedziałaś, że ona jest w ciąży, a my nagrywamy taki film, że ona im wkręca.
Tak.
To jest prank.
Aha.
I wyleciałaś trochę przed szereg. No, ale nie wiem, czy za bardzo nie wyleciałaś, czy oni się nie skapną, że
No dobra.
Możesz powiedzieć im, że po prostu y, ona ma coś takiego, taką chorobę jakąś, że tak.
to jest... No bo rozumiesz, bo jeżeli mówisz im wprost, że ona jest w ciąży, no to tak, tak jakby to było ustawione troszeczkę to wygląda, rozumiesz?
No. No to ja im idę im wytłumaczę. Zobaczę, czy się jarnęli, o co chodzi.
Ty, Wiolcia, a co ci tak brzuch urósł?
No bo dużo jem po prostu.
Po co tyle żresz, potem cię brzuch boli? Jak miesza ogóry z płatkami czekoladowymi.
Pewnie przez to, nie, Jaszczur?
No a kto normalnie je ogórka i płatki?
No ty tak robisz.
No ale to ja.
Teraz musimy powiedzieć, że jestem w ciąży. Ciekawe, czy to wierzę, on będzie najtrudniejszy.
W sensie, co ty chcesz mu powiedzieć to wprost?
No, no i tak.
Ale nie, nie możesz tego powiedzieć tak perfidnie wprost. Poczekaj, no to jakoś trzeba to rozkminić.
Że prawdopodobnie jestem w ciąży, o tak możemy powiedzieć. A potem musimy pojechać, powiem Mariuszowi, że musimy jechać po test ciążowy.
Przy wszystkich powiesz. No to co on może sobie pomyśleć?
Jeszcze to prank.
A ma tak nie pomyśleć.
No to pomóż mi trochę.
No to powiedz mu po prostu, że ostatnio źle się czujesz i podejrzewasz, że jesteś w ciąży. No i to, to jest, że to jest z nim związane.
Musisz tak bez kamery. Możemy porozmawiać? Halo? Możemy porozmawiać?
Ty, tu z Wiola chciała porozmawiać.
Nie mogę, nie mogę traktować was na poważnie, bo nie potrafię. Nie umiem ciebie potraktować na poważnie.
Dobra, ale posłuchaj, proszę, to jest ważne.
Ale mnie popchnęłaś w tym momencie, czemu?
Przepraszam. Dobra, słuchaj, bo ostatnio się ogólnie...
Chcesz mi coś powiedzieć i tak zaczynasz rozmowę, tak?
Tak, że po prostu ostatnio się źle czuję i myślę, że po prostu może jestem w ciąży.
Aha. A, a co mnie to interesuje? Aha.
No to masz przejebane.
No ale no, z tobą.
<laughs> Co?
Myślę, że jestem z tobą.
No to źle myślisz.
No, nie myślę, no, no nie podoba się.
No. No to masz problem, no generalnie wyjdź stąd.
Ale naprawdę tak to po prostu traktujesz, no ale ja mówię ci poważnie, ja nie żartuję sobie.
Dobrze, ale śmiejesz się.
Ale ona chce sobie zrobić testy.
Idź stąd.
Sobie muszę zrobić testy.
Ale ty tu stoisz, trzymasz kamerę teraz w ręku.
Ale jest wyłączona, zobacz sobie, jest wyłączona.
Dobrze, jest włączona, każdemu tak mówisz.
Ale jest włączona, sprawdź sobie.
Ale dredziarz, ja mówię poważnie.
Dobrze, nawet jak, dobra, niby ci wierzę, nie?
Ale dredziarz, ja mówię poważnie, że no, on wymiotuje non stop, tak od rana, czuje ciągle głód.
E, nie obchodzi mnie to. E, możesz mieć e, dziecko z menelem, z jakimś...
Ale ja nie żartuję.
No dobra, chodź Wiola, bo to nie ma co z nim dyskutować.
Mnie to nie interesuje, ale w ogóle śmieszne to jest dla mnie.
Nie, wiesz, ty to po prostu pokaż wtedy zobaczysz.
<laughs> No i masz problem, możesz mieć dziecko z menelem, nie obchodzi mnie to.
Ale to ty też masz razem ze mną problem, nie wiem, czy rozumiesz.
Ale słuchaj, nie obchodzi mnie to. Wyjdź stąd, nie oskarżaj mnie o takie rzeczy. Idź stąd.
Nic po prostu.
Dobra, chodź Wiola, to nie ma co z nim gadać.
Wyjdź stąd.
Ja wiedziałem, że tak
No nie ma.
Nie,
będzie. Że tak się
No,
to jest po
skończy.
wasze pranki, wasze...
prostu okropne.
Nie, nie, to nie jest żaden prank.
Ale to nie jest żadny prank. Ja mówię poważnie, jesteś poważnie. Naprawdę ja się boję po prostu.
No dobra, Dreja, zachowaj się jak facet. Umiesz się zachować jak facet? Bo się zachowujesz.
Nie, bo on nie jest facetem.
Wypierdalaj.
Ja mówię do ciebie poważnie, jak ty robisz.
Ale się bezczelnie zachował.
No, a jakbym bez kitu była, to co? Tak też by mnie tak potraktował? Nie, to trochę chamskie, nie? No ale on chyba będzie trudnym zawodnikiem.
No jak, no? Inaczej, jeżeli ty byś naprawdę z nim była w ciąży, to co, by cię tak potraktował?
No wiem. No w takim razie tak.
Bo on jest bezczelny, nie?
Nie chcieliście mieć z nim dzieci.
No ale go ojciec, ojciec go też zostawił, więc to chyba jest dziedziczne.
Ale ja wiesz, on... No możliwe, no. Że on po prostu boi się takiego, wiesz, odpowiedzialności na pewno. No dobra, ale ja myślę, że pierw musimy zrobić test.
Może Jaszczur inaczej zareaguje.
Tylko musimy ten fałszywy test.
No dobra, ale to musisz powiedzieć przy, przy Mariuszu od razu, że jedziesz po ten, po testy.
Mhm. Dobra, to powiem, po prostu jadę po test, bo muszę...
Że przy, może podwieźć, czy może podwieźć Mariusz ciebie.
I że po prostu jadę po test, ale nie powiem, o co chodzi dokładnie. Mariusz, musimy jechać do apteki.
Co?
Musimy szybko jechać, proszę.
A co się stało?
No chodź, proszę, nie ma, nie, nie możesz zadawać...
Ty jesteś walnięta, pewnie po, na kebaba chcę jechać.
Jak ty żadnego testu nie zdasz, co ty gadasz?
Dobra, no proszę, pojedziemy do apteki. Proszę.
A co ci się stało?
Ale nie zadawaj pytań, wytłumaczę ci w drodze, proszę.
A czego się cieszysz?
Bo chcę jechać do apteki?
No dobrze, no. A po co ty chcesz jechać?
No chodź. Do apteki, po taki test, no chodź.
Tak nie zdasz nawet takiego.
Po jaki test?
No chodź, po prostu przestań zadawać pytania.
Chcesz, że się jeszcze coś tam na majstrowo, tak?
Nie, nie majstrowałem.
Nowego członka.
Dobra, weź, proszę, chodź.
Czy z dredziarzem?
A, a co ty tak siedzisz tutaj na kominku, Karinka?
Co no?
Słyszałaś, słyszałaś w ogóle, po co Wiola pojechała?
No słyszałam, no.
Po test ciążowy.
No serio? Co ja ja robię przecież?
Uśmiechała się, bo najprawdopodobniej...
Ona ma wahania nastrojów po prostu teraz.
Tak, gówno.
No...
Nie, głupoty gadacie to.
Nie, mówię ci na serio, Jaszczur.
A też mnie wkręcasz. No i po co, i po co?
Ale no po co mam cię wkręcać? Wiesz, ja rozmawiałem z Kariną, to ty się wtrącasz. Pytałeś się, po co pojechała, to ci odpowiadam. A teraz masz do mnie jakieś spruty.
Mi się wydaje, że ja robiła.
Nie, nie, nie robiła sobie jaj, nieważne. Zresztą ja mam to w dupie, tak? Ja nagrywam oddzielny, oddzielny film, od, nagrywam vloga, a ty mi się wpieprzasz w słowo.
No także Karinka, co o tym sądzisz?
No cóż, no najlepiej jakby do lekarza poszła, no bo ten test to jednak nie jest takie stuprocentowe potwierdzenie.
Sami widzicie, jak wygląda sytuacja. Specjalnie to powiedziałem przy jaszczurze, żeby po prostu się, się przejął. Trochę mi go szkoda jest, bo inaczej zareagował.
Tak. Ale czy na serio ona tak gada, czy se bekę ciśniecie? No mów, bo pewnie wiesz.
No to chyba ty powinieneś wiedzieć.
Spaliśmy w jednym łóżku, a jakby się ten, no, może się nadziała w nocy i ten, no to nie wiadomo, bo ja się czasem budziłem w takim dziwnym stanie.
E, nie obchodzi mnie to jaszczur, to raczej, raczej was.
To raczej dredziarza dziecko, tak? Jest to dziecko w ogóle?
Aha, czyli, czyli podejrzewasz, że może, że może być w ciąży, tak?
No ja nie podejrzewam, to wy tak mówicie.
No ale coś podejrzewasz.
Yy, moim zdaniem chyba nie ma takiej opcji, ale, ale mogła, ale mogłaby być, ale raczej nie ma.
No ale jednak tu przyszedłeś i jednak mnie się zapytałeś, czy jest taka opcja. Aha, czyli mogłaby być, ale raczej nie ma. Czyli najprawdopodobniej jest i boisz się, że jesteś ojcem.
Nie, chyba nie ma, nie?
Ja ci, Jaszczur, na to pytanie nie odpowiem. Nie wiem, co robiliście, nie wiem, jak robiliście, nie...
Weź, ale ten test pozytywny wyszedł, tak jej?
Nie, pojechała dopiero po test do apteki z Mariuszem.
To co Karina mówiła coś o testach?
No, pojechała dopiero po test z Mariuszem. Jeszcze nie wiadomo nic.
A.
Ale dziwnie się zachowuje, w sensie jadła dużo.
Czyli nic nie wiadomo, tak?
No nic.
A to warto tam. Nic na pewno nie ma, tylko ten.
W ogóle Jaszczur cały czas mnie się dopytuje, czy ona jest w ciąży. A co z dredziarzem w ogóle wie, co się dzieje?
Znaczy dredziarz ma to w dupie, nie? Czyli jak ona by była w ciąży, to by w ogóle się nie przyznał do dziecka.
No nieźle się bawi ta dzisiejsza młodzież.
Kazał jej za przeproszeniem wyp...
Tak jej powiedział?
No. Przyjechali, także... No coś czuję, że będzie grubo, nie? Idziesz zrobić?
Tak.
Ty, słyszysz? Markera, marker leży w tym. Dobra, potem ci pokażę.
Mechanik powiedział, że jutro szyba będzie.
Co jest?
Stary, bo ona te testy kupiła. I ja wiem, ale ja nie jestem głupi, no pranka nagrywacie, nie?
No.
No właśnie, no, ale z tego pranka chyba wyjdzie na serio, bo ona chyba jest serio w ciąży.
W sensie, co masz na myśli?
No bo ona się tak wcześniej już zachowywała.
Co masz na myśli?
I te słodkie żarci, takie, ja już wcześniej podejrzewałem, te kaprysiki takie, mówię ci, ona chyba naprawdę jest w ciąży, nie żartuję teraz, nie? To nawet tak nie nagrywajcie.
Ale wiesz co? Ale wiesz co? My, my też to... Czekaj, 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 bo my też to z Kariną podejrzewaliśmy.
A ona ci pewnie yy, podsunęła pomysł, żeby pranka takiego zrobić, nie?
No tak.
Żeby nie wyszło. No bo ona to specjalnie zrobiła, żeby nie wyszło, że serio jest. Mi się wydaje.
Ale dobra, jak serio jest to co? To jest pierwsze, jak będzie mieć dziecko na kanale? No wyobrażasz to sobie?
Nie, no nie wyobrażam sobie tego, no.
Dobra, muszę jej pomóc yy, prankować. Yy, w sensie markerem dopisać to test ciążowy, bo ona na pewno na to nie nasi.
Nie. Ale to chyba nawet nie będziesz musiał dopisywać.
A ona na to nie nasika. Wątpię, czy na to nasika. Wątpię. Dredziarz! Dredziarz!
Co?
Słuchawki. Wiola właśnie robi test.
Przeszkadzasz mi.
Wiola właśnie robi test ciążowy i najprawdopodobniej jesteś ojcem.
Przeszkadzasz mi. Wyjdź. Jestem zajęty, robię coś ważnego dla mnie, twórczego, generalnie mi przeszkadzasz i muszę się sprawdzić.
A jak co jak jesteś ojcem? Co jak jesteś ojcem? Ale co jak jesteś ojcem? Wiola właśnie robi test ciążowy.
Dobra, no to niech robi.
To bierz odpowiedzialność za swoje czyny.
Ja nie mam żadnego dziecka, nie rozumiesz? Mam zrobić aferę? Mam zrobić dym? Mam tam iść? Zaraz jej e, ten test wywalę przez okno, wyrzucę, albo e, nie wiem, co z tym zrobię, bo ja nie chcę o tym słyszeć i to są wasze ubzdurane urojenia.
Jesteś chory, nie? Bierz odpowiedzialność.
Ubzdurane urojenia.
Jaki z ciebie facet?
Jaką odpowiedzialność? Wynoś stąd!
Jaki z ciebie facet jest?
No taki, że jak ci zaraz przywalę, to odlecisz i ci wypadnie kamera.
Dobra, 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 dobra.
Taki ze mnie facet, no. Wynoś się stąd.
Wychodzę, Jezu.
I nie chcę tego słyszeć.
No agresja i będzie agresja zaraz. Wynoś.
No co, twoja kuzynka jest najprawdopodobniej w ciąży. No ale co ty sądzisz, no to, to jest jednak twoja kuzynka, no to twoja rodzina, zobacz, on się nie przyznaje do dziecka. No patrz.
No trzeba wykonać badania i sprawdzić po prostu, no. Uciąć mu kawałek dreda czy tam coś i sprawdzić, jak to, jak to jest teraz.
No robię, no czekaj, no bo...
Czemu ty mi nic nie mówiłaś, że podejrzewasz w ogóle takie rzeczy? Co to ma być?
No bo ja tak myślałam od kilku dni, ale nie byłam pewna, a teraz no po prostu wszystkie objawy, objawy wyszły.
O, jeszcze ten.
Że wymiotuję, że jestem ciągle głodna.
No i daj ten test. Zrobiłaś czy nie?
Robi się, trzeba czekać pięć minut.
Jak robisz się? No to czekamy i pokazujesz i, i koniec.
A co jeszcze się okaże, jak będziesz ojcem? Co, co przyszły tata chce
Nie
Ale ja ci
powiedzieć?
będę.
mówiłam, że musimy się zabezpieczyć, a ty nie chciałeś, no to masz teraz Ja, głupoty?
Co ty za głupoty gadasz? Ja nic nie... Z tobą nie robiłem takiego.
Teraz gadasz przez, e, przed kamerą, że e, nie chciałam się zabezpieczać, to ja chciałam, a ty mówisz, nie, że nie chcesz.
Nic nie robiłem z tobą. Nic nie robiłem z tobą. Nic nie robiłem z tobą.
Teraz żaden się nie przyznał, taka jest prawda.
Dobra, ale on się chyba trochę przejął, co nie?
On się w przeciwieństwie do dredziarza, tak. Dobra, Wiolka, proszę bardzo, ciebie bardzo.
On i tak nie wie, jak to wygląda, on jest głupi.
Domaluj, tak? Dwie kreseczki i lecimy z tym. Ja idę już, żeby nie robić przypału, tak? Tylko schowaj ten marker. I zawołaj obydwóch. Zawołaj. Eee!
Co?
Muszę do toalety wylać to.
Co jaszczur?
Idziemy wyleć zupę.
No to niech ona idzie sama, bo Wiolka robi test właśnie.
No i co? I ty patrzysz, jak ona robi test.
Nie, ona dopiero zalewała, to już miała próbkę i zalewała to moczem. Ja tylko po prostu z nią siedziałem, bo potrzebuję wsparcia teraz.
I co?
No nie wiem, no robi test pięć minut.
No przecież to ile się robicie i robicie.
pięć dziesięć minut, nie wiem. Daj, daj spokój, poczekaj.
No to jak zrobicie, to mów.
Dredziarz! Dredziarz! Dredziarz, siadaj tutaj obok jaszczura, bo jest sprawa do wyjaśnienia, tak? Wiolka poszła zrobić test i mnie to gówno obchodzi. Ktoś z was jest ojcem. Jeżeli jest w ciąży, to któryś z was jest ojcem. I zaraz wyjdzie...
No zobacz.
Co ty rzuciłaś? Gdzie rzuciłaś?
O zobacz, czyli do niego, to jego, tak?
Zobaczcie.
Powiedziała do ciebie, zobacz.
Ty jesteś nienormalna jakaś. Nie moje i nie będzie moje.
A co, co tam było?
Bo nie wierzę w to.
Że jest?
I nie, jak, jakby było, to i tak nie jest moje i nie będzie. Na pewno nie z tobą i nie, nie, nie chcę.
Ale ja tego przecież nie chciałam!
Ale mi cię szkoda obrażać.
To ty w ogóle to zrobiłeś!
Mi cię szkoda obrażać.
To była twoja wina!
Mi cię szkoda jest, wiesz? Mi cię szkoda obrażać.
Nie.
No zobacz, jaszczur.
A że dwie kreski, kreski to co to?
Ale masz kurde koszuleczkę, ligówkę, nie?
To że znaczy, że jest w ciąży.
Ligowo. Chodźcie na sklep, na to, co tu się dzieje.
Ten ma dziecko? Dziecko i reklamuje teraz.
Ale mamy poważną sprawę, a ty robisz...
Nie mam żadnego dziecka, nie rozumiecie tego?
Mamy poważną sprawę, a ty sklep, która...
To nie jest poważna sprawa, to jest poważna sprawa, to jest w ogóle... Ty to markerem pewnie namalowałaś albo czymś i zrobiłaś tak, żeby mnie wkręcić. Co, zobaczyłaś, że sklep i pieniądze, to od razu chcesz mnie na dziecko zrobić?
Ale ja mam swoje pieniądze!
Dziecko zrobić, bo co, bo sklep? Nie, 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 nie. Jak już, to ty będziesz się opiekował, łaził, jak jakiś pantofel, będziesz chodził, bo ja się do tego nie nadaję i to nie jest moje dziecko, nie będzie.
Dlaczego ja? To nie jest mój.
Yy, ja ją yy, okazyjnie coś zrobiłem tylko, a ty sobie ją na prawo i lewo obracałeś, to jest twoja sprawa.
Ja nic nie, nie prawo-lewowałem. Co ty Gadasz w ogóle?
Ale to ty ją zalałeś, nie ja.
Nic nie zalewałem.
Ja tylko e, zrobiłem okazyjny, okazyjny e, ten e, numer i ty myślisz, że co, że mnie wkręcisz?
Zalewam ten filmik nie.
Ktoś z was jest, ktoś z was jest ojcem, tak?
Rzeczy. Brakuje jeszcze, żebyś nasrał jak sramy, jak szczamy, jak kurde chlejemy, żygamy. Co jeszcze nagrasz? Stoisz z kamerą i e, otwierasz jakieś nowe rozdziały. Na publicznie, publicznie, publicznie takie rzeczy wstawiasz, że dziecko, co o tym wiesz, że ona jest w ciąży?
Ktoś z was... Karina, to widzisz w ogóle, co tu się dzieje?
No tak, i powinniście obydwoje się zachować, wesprzeć ją, a nie jeszcze krzyczycie.
Trzeba było później powiedzieć. Ale ja jej nie będę wspierał, bo ja nie chcę jej wspierać i nie będziesz wspierana przeze mnie, bo na to nie zasłużyłaś i nigdy nie będziesz zasługiwała.
Jakby była...
Nigdzie nie latałam oprócz was!
No to to wystarczy, że latałaś.
Dobra, ja stąd spierdalam. Ja stąd spierdalam.
Przecież to jest normalne, że się jest z jednym, a jak ty poszłaś tu, tu poszłaś nie wiadomo gdzie, to wiadomo, że nikt jej nie będzie teraz wspierał.
Odezwał się ten, co mnie ciągle zdradzał podczas związku.
Ja cię?
Tak, mam dowody, mam zdjęcia, mam filmiki, wszystko z tą twoją szmatą Natalią. Jeszcze z nią byłeś teraz podczas na jakimś zlocie!
No co ty Nikt jej nie słucha, co ona gada w ogóle.
Gówniany jakiś bęgu!
Jaszczur najprawdopodobniej wszystko łyknął, bo chce ze mną wyjść na zewnątrz, porozmawiać, zaraz przyjdzie, także porozmawiamy z nim. No najprawdopodobniej po prostu w to uwierzył, także...
I przemyślałem stary sprawę, wiesz?
No.
Bo jednak no dziecko nie jest niczemu winne, tak? Że ona jest nienormalna. Także jakby było to dziecko moje, to ja się nim zajmę. Ale bez niej, no bo to jest bez sensu. Że jak ona, widzisz, no nie, nie, dla mnie ona jest nienormalna, ja nie chcę z nią być i... No i nie.
No ale to chyba trzeba ustalić, kto jest ojcem, tak?
Trzeba właśnie, zróbmy testy, no bo cholera wie.
No ale to trzeba D N A.
Jeżeli z dredziarzem to robiła, to cholera wie, czy z kimś jeszcze też nie robiła w tym czasie, nie wiadomo.
A D N A?
No to włosy ci damy, no.
No to idź do dredziarza, nie wiem, czy on ci da, tak po prostu.
Dreadów mało leży? Będzie? Zaraz ogarnę.
No to chodź, chodź do dredziarza. Tu jest na pewno.
Dredziarz, testy trzeba zrobić, włosy dawaj. Włosy dawaj, dreda, no zrobimy testy.
Testy?
To jest yy, ojcem.
Nie ma żadnych testów. Progres, sława, pieniądze. Rozumiesz coś z tego?
No ale co to, co to ma do rzeczy w ogóle?
Pianasie, pachole najgorszy. Wypadł stąd. Nie ma żadnego dziecka. Ja robię sławę, mam perspektywy.
Co to za...
A ty, wieśniaku, wypadł stąd.
Gadaj z nim, gadaj z nim, no.
Ta koszulka jedynie cię rasuje.
Ale musimy sprawdzić, co jest O I C.
Gdyby nie ta koszulka, to byś był nikim. Nie ma żadnego! Ja jestem samcem alfa, jestem wyżej, a ty jesteś beta, wypierdalaj stąd! Wypadł, idź mi!
Ale dobra, daj, daj
Zostaniesz samiec alfa!
Rozumiesz człowieka?
włosy, daj włosy, daj włosy, to sprawdzimy.
Ojcem? Jakim ojcem?
Daj włosy.
Nawet jakbym był jakimkolwiek ojcem, to bym nie wychowywał jakiegoś bachora od jakiejś wiolki! Na pewno nie ja!
Dobra? Nie będę ja przecież twojego wychowywał, jak jest twoje.
Dobra, ja stąd wychodzę! Ja stąd wychodzę! Nie ma takich szans!
No najlepiej uciec, nie? Najlepiej uciec.
Nie, nie, nie najlepiej uciec, bo ja nie mam nic do zarzucenia, bo ja wiem co robię.
Jak jesteś tchórzem, tchórzem jesteś.
A ty? Wynoś się stąd, nie ma żadnych testów i nie ma niczego. A nawet jak zrobisz, to nie będę się tym zajmował.
Nie dogadasz się z małpą. Małpa jak małpa gada.
No co małpa jak małpa, nie będę się zajmował żadnym dzieckiem. A ty będziesz? Co?
No jak, jak będzie twoje, to nie będę.
No nagrywasz to? Nagrywasz to? Ale będziesz czy nie?
Twojego nie.
A swoje już tak.
Swoje tak, ale bez niej.
Aha, czyli będziesz się zajmował dzieckiem, weźmiesz bez niej, tak?
Tak.
Będziesz się zajmował dzieckiem.
Przecież ona by te dziecko zagłodziła i wszystko z nim źle zrobiła.
Aha.
Przecież ona jest nieodpowiedzialna.
No to jak będziesz się zajmował dzieckiem i będziesz twoje, to się nim zajmujesz i chuj. Jesteś przegrany. Piona się, najgorszy.
Ja nie gada, weźmy włosy jedne i tyle.
Piona się.
To daj włosy. Sprawdzimy to.
Jakie włosy? Z dreadów? Ciężko wyrwać włosy z dreadów.
Z dreadów.
Później ci dam. Dziecko nie jest moje, bo o tym wiem i to jest oszustwo. A druga strona medalu jest taka, że jak jest twoje, ogromna beka z ciebie, pachole, najgorszy, wynoś się stąd.
A jak jest twoje, to beka siebie.
Nie, bo nie jest moje, ponieważ ja wiem, że to nie jest moje.
A ja też myślę, że jest twoje bardziej niż moje.
I, i... Nie, ponieważ ja wiem, że to nie jest moje i, i chuj, no.
A ja też i...
Wynoś się stąd.
No co ty dredziarz?
Dobra, Wiolka, pakuj się.
Co jest?
Pakuj się, bierz rzeczy, zostaw tego pomidora. Jedziemy na Ukrainę.
Co?
Rzeczy masz już spakowane.
Nie? Nie, no ale w ogóle o czym ty mówisz?
Chodź tu do mnie, chodź. Ja już wszystko opłaciłem.
Co płaciłeś?
Weź rzeczy, masz już wszystko spakowane.
Ale ja nie rozumiem, co opłaciłeś.
Opłaciłem, jedziemy na Ukrainę, ale...
Ale ja nie wiem, czy to nawet nie jest, trzeba się go zapytać o zdanie.
Ale... Ale nawet jak to jest moje, to tego nie będzie, dlatego... A co, chcesz mieć dziecko? Ja ci funduję operację! Wydaję w to pieniądze, żebyś nie miała problemów, żebym ja nie miał problemów i nikt nie miał problemów, a ty...
Ale ja może chcę mieć dziecko, dlaczego mam je od razu usuwać?
Ty jesteś... Ty jesteś tępa? Masz dwadzieścia lat, jesteś stara? Do garów! Rób co masz robić, ty się zajmij sobą! Ile ty masz lat? Ty się zajmij sobą, a nie jakimś dzieckiem!
Słyszysz, jaka awantura? A to za grubo poszło, nie?
Półtora tysiąca euro!
Za grubo. On półtora tysiąca euro przelał przed chwilą.
Półtora tysiąca euro!
Ty słyszysz, co on w ogóle mówi w takiej sytuacji?
Półtora tysiąca euro zapłaciłem!
On czym usuwa?
Pakuj walizę! Ona specjalnie wyczuła sławę, wyczuła wszystko, e, pieniądze. Ona nie chce mieć dziecka z nim, tylko ze mną. Chce mnie naciągnąć w każdą stronę, na każdej stronie i zrobić wszystko, żeby, żebym ja myślał, że, że to jest moje dziecko. No słuchaj, zaraz będzie trasa, płyta, wydaje sklep, merch, pieniądze, wszystko. Wyczuła to i na drugi dzień mówi, że jest w ciąży? I chce zrobić to, i chce zrobić e, ze mnie jakiegoś ojca? Przecież to jest albo jakiś fake, jeden ogromny fake, albo to jest jedno wielkie, jedna wielka naciąganka. Tylko jak to jest naciąganka, to po co ja przed chwilą wydałem półtora tysiąca na y, operację? Z góry, odgórnie, na Ukrainie. Powiedziałem jej, żeby się pakowała, powiedziała, że nie.
Co ty taki załamany?
Wkręciłem się, no, na banie sobie wkręciłem. Ja mam plany, ja mam pełno rzeczy do zrobienia.
Dredziarz, chciałam ci coś powiedzieć.
Ja nie mam głowy.
Dredziarz, opowie...
Co ty możesz mi powiedzieć, że co, chcesz mi powiedzieć, że dziecko jest moje, że najlepiej... Yy,
Odnośnie nawet to już jest nieważne, czy to jest twoje. Wiesz dlaczego?
yy, że, co jeszcze mi powiesz?
Wiesz dlaczego? Bo zrobiłam na tobie pranka.
Yy, pakuj walizę. Co?
Zrobiłam na tobie pranka. Nigdy w życiu nie chciałabym mieć z tobą śmieciu, żadnego dziecka.
Dobra, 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 wyłącz tą kamerę, wyłącz tą kamerę, bo widzę, że nagrywasz.
Ale biedny się zmartwił.
Co się zmartwi?
Biedactwo się zabrało. W ogóle nie jest mi ciebie szkoda, tak jak ty mnie traktowałeś razem ze szczurem. Masz za swoje biedne dziecko się przestraszyło.
Weź.
Dobrze ci tak.
<laughs> Co dredziasty?
<laughs>
O, a chyba on o czymś zapomniał. Wiesz, co on zrobił?
Wiesz, co on zrobił?
Aha!
On serio wydał półtora ka...
Wydał pieniądze!
On serio wydał, on to łyknął, bez kitu.
Ty to łyknąłeś w końcu, mówisz, że tego nie łykniesz i co teraz?
Odejdź, nie dotykaj mnie.
I jeszcze wydałeś tysiąc pięćset euro na aborcję, której nie będzie, bo nie ma dziecka, bo to był prank. Nie masz tysiąca pięciuset euro.
Ale ja wiedziałem, że to jest oszustwo.
To to dlaczego?
Ale, no bo...
To dlaczego zapłaciłeś?
No bo chciałem się unieść jakąś klasą.
No, dlaczego? Jesteś głupi, bo nawet nie wiedziałeś, czy to jest twoje dziecko, a od razu zapłaciłeś. Mogłeś pierw poprosić o testy, tak, więc co to za...
Dostałem testy przecież, ty jesteś jakaś głupia?
Ale chodzi mi testy na ojcostwo i dostałeś.
Ale jakieś własne...
A to do dwunastu tygodni można zrobić, więc tak czy siak, wiesz, o co chodzi.
Ja myślałem, że ty jesteś załamana, a ty zgrywałaś szczęśliwą. Ty byłaś zadowolona z tego, że będziesz mieć dziecko. Ty tam się cieszyłaś, uśmiechałaś, więc yy, ja, ja nie wiem.
Nie, dredziarz, ja nigdy nie chciałam mieć dzieci. Jakbyś mnie chociaż czasem słuchał, to byś wiedział, że nigdy nie chcę mieć dzieci.
A, je, a ja nie mogłem, nie chciałem pozwolić na to, żebyś ty się wkręciła i chciałem to jak najszybciej skończyć. Wkręcaliście mi cały dzień, że jestem ojcem i jaszczur mi wkręcał.
Ale mogłeś poczekać, nawet gdyby to było naprawdę.
A co z jaszczurem?
Nawet gdyby to było naprawdę, mogłeś poczekać.
Nie chce mi się naprawdę.
No ja bym na twoim miejscu tak po prostu tego nie zrobiła, poczekała na test i dopiero...
No nie, no bo ja sobie, jak mówię, że tak ma być, to tak jest, no. I...
Po co zapłacili z góry?
No właśnie, mogliśmy osobiście zapłacić.
Ale zresztą należało ci się. Za to, jak ją potraktowałeś, to ci się należało.
Należałem.
Dobra, nie, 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 jak to z, potraktowałem półtora tysiąca euro.
Masz karę, biedny dredziasty.
Ty, Jaszczur, co ty taki załamany nadal?
No jak co, no bo yy, Wiola jest w ciąży, tak?
To ci nie powiedziała jeszcze o tym, przecież jest ciemno. Przecież to Hubert to już powiedziała dawno temu.
Ale co?
Że to prank.
Jak prank?
No prank.
No w konia cię zrobiła.
Że co, że nie jest w ciąży, tak?
No kurde, no raczej. A on to nadal przeżywał.
Ja to z wami nie wytrzymam, nie wiem, jesteście nienormalni.
A ja sobie stałem i słuchałem, jak on przeżywa, taki załamany, kurde.
Ale ta Wiolcia jest no. Ale mnie przeorała skubana, naprawdę. A co taki smutny siedzisz?
Ale co? Jak cię przeorała?
No przeorała mnie, no co?
Że co?
To i...
No...
A ty nie miałeś tu sprzątać?
Znaczy, no tak, no ale wiesz, no już był taki czas, że, że posprzątałem wszystko, więc Wiolcia mnie zaprosiła do siebie i wiesz, winko, nie winko.
Ogródek, ogródek Wiolci wyczyścił.
Mówię wam, mówię, mówię dom wariatów, dom wariatów.
Nie, Wiolcia to jest, Wiolcia to jest hit.
<laughs>
Ja nie wiedziałem, że ona taka, taka agresywna, taka, wiecie... Ah!
To ty z Wiolką teraz y, robiłeś to? Z czego ty się tak cieszysz?
Serio?
Ale takie zabawne jest?
No cieszę się. Chciałem ci pogratulować.
Nie, ja już nie mam słów do wiary po prostu. Jeśli ona mnie niczym chyba nie zadziwi, wiesz? Do zobaczenia w następnym odcinku, pa.
No dobra, no. Dobra, no to, to nie ma chyba co komentować zbytnio tutaj w tym filmie, no.
A czym się tak przejmujesz?
Ale naprawdę...
Już niczym.
Bo nie będzie miał dziecka z Wiolą.
Ale jesteś pewny?
Bo chciał, bo chciał.
Może ty będziesz miał.
Nie no.
<laughs> Bo właśnie, może ty będziesz mieć.
Nie no, gdzie no, wiesz...